Wieczór piętnastego listopada w Stanisławowie Pierwszym. Cisza nad kanałem Żerańskim była niemal absolutna. Temperatura spadała, zapadał zmrok, a woda w kanale była lodowata. Właśnie wtedy służby ratunkowe otrzymały zgłoszenie, które natychmiast postawiło wszystkich na nogi, na powierzchni wody miało unosić się ludzkie ciało. Na miejsce jako pierwsi dotarli strażacy. Szybko okazało się, że sytuacja jest znacznie poważniejsza, niż wynikało ze zgłoszenia. W wodzie znajdowały się dwie kobiety. Obie były nieprzytomne. Natychmiast rozpoczęła się dramatyczna akcja ratunkowa. Kobiety zostały wyciągnięte na brzeg. Jedna z nich, czterdziestosiedmioletnia, była w stanie krytycznym. Ratownicy rozpoczęli reanimację jeszcze na miejscu zdarzenia. Walka o życie trwała długie minuty, jednak mimo wysiłków służb, kobieta zmarła w szpitalu. Druga, siedemdziesięciojednoletnia, została przetransportowana do placówki medycznej w stanie głębokiej hipotermii. Jej życie udało się uratować. To jednak dopiero początek pytań, na które do dziś nie ma jednoznacznych odpowiedzi. Z ustaleń śledczych wynika, że obie kobiety przyjechały nad kanał Żerański, aby łowić ryby. Na brzegu odnaleziono sprzęt wędkarski. Potwierdzają to również inni wędkarze, którzy tego dnia przebywali w okolicy. Według ich relacji kobiety często pojawiały się w tym miejscu i dobrze znały teren. Kanał w tym rejonie nie jest szczególnie głęboki. Brzeg opada łagodnie, a woda w miejscu zdarzenia sięga zwykle do kolan lub pasa. To sprawia, że tym bardziej niezrozumiałe jest, jak doszło do tragedii zakończonej śmiercią jednej osoby. Jedna z hipotez zakłada, że młodsza z kobiet mogła poślizgnąć się na śliskich kamieniach, wpaść do wody i uderzyć głową o twarde podłoże. Utrata przytomności w zimnej wodzie mogła nastąpić niemal natychmiast. Druga kobieta, widząc dramatyczną sytuację, mogła próbować udzielić pomocy, narażając własne życie. Temperatura wody w listopadzie jest zabójcza. Nawet krótki kontakt może doprowadzić do szoku termicznego, utraty sił i dezorientacji. Hipotermia rozwija się bardzo szybko, zwłaszcza u osób starszych. Każda minuta w takich warunkach zmniejsza szanse na przeżycie. Śledczy podkreślają jednak, że to tylko jedna z wersji zdarzeń. Do dziś nie udało się jednoznacznie ustalić, co dokładnie wydarzyło się nad kanałem. Brak jest kluczowych świadków, którzy widzieliby moment wpadnięcia kobiet do wody. Dlatego policja zdecydowała się na wystosowanie pilnego apelu do społeczeństwa. Funkcjonariusze poszukują osób, które piętnastego listopada w godzinach wieczornych przebywały w rejonie kanału Żerańskiego w Stanisławowie Pierwszym.
Każdy szczegół, nawet z pozoru nieistotny, może mieć ogromne znaczenie. Śledczy proszą o kontakt osoby, które widziały dwie kobiety wędkujące w tym miejscu, były świadkami nietypowych zachowań nad wodą lub zauważyły moment, który mógł mieć związek z tą tragedią. Policja nie wyklucza żadnego scenariusza i podkreśla, że pełne wyjaśnienie sprawy jest kluczowe nie tylko dla bliskich ofiar, ale także dla bezpieczeństwa innych osób. Ta tragedia pokazuje, jak niebezpieczne mogą być pozornie spokojne miejsca. Kanał, który dla wielu jest miejscem relaksu i wypoczynku, w jednej chwili stał się miejscem dramatu. Zimna woda, śliski brzeg i chwila nieuwagi wystarczyły, by doszło do śmiertelnego wypadku. Dla jednej rodziny ten wieczór zakończył się nieodwracalną stratą. Dla drugiej walką o życie i długą rekonwalescencją. A dla śledczych to wciąż nierozwiązana zagadka, która czeka na świadków i odpowiedzi.